Witam was, cześć, ja jestem Deadmoza, to jest Juiced 2. Jak się okazało, ostatnie 4 odcinki źle czytałem nazwę. Tak, pamiętacie, przegrałem Skyline'a i Toreno. No i powiedziałem wam, że zacznę znowu nagrywać, gdy się zemszczę. No i moja zemsta była słodka. Toreno ma inne felgi. No, odegrałem się na Keiko, na Tyronie, Skyline. Ma teraz, chwileczkę, on ma dodatkowe naklejki tutaj z przodu teraz. Na Bobim się odegrałem. Zmieniłem jego z 2000. Trochę się bawiłem z malowaniem, gdy poprawiało mi filmy. I odegrałem się na Krystal, chociaż w sumie nie chciałem, ale poszukiwałem wozu takiego jakiegoś dziwnego, śmiesznego. <laughs> I znalazłem się Krystal jej 305, G35. No i tego jakoś tak <laughs> się pobawiłem i z malowaniem i w ogóle. Także tego no. Skyline to też już nie jest byle co. Ulepszony praktycznie maksymalnie. Teraz tak. Trochę się w tej lidze szóstej pobawiłem i widzicie, moja kolekcja aut wynosi 270 tysięcy, na dole możecie sobie poczytać. To, że tutaj jest dość sporo do roboty jeszcze w Juiced 2, to też no. Grajmy sobie jakiś wóz, co? Dobra, tak. Czym by tu pojechać? Dobra, przetestujmy to. Chcę wam pokazać, jak to jest wygrać wóz. Znaczy, myślę, że wygram. Bo ostatnio nagrywałem i wszystko przegrałem. Najwyżej się będę rozpychał po tym torze jak cholera. Tak zrobiłem, gdy prawie bym stracił wóz od Krystal.
Zobaczmy, czy kierowcy przejadą na drugą stronę mostu Banzai.
Przejedziemy, przejedziemy.
Oto standardowy wyścig na torze.
Kurde!
Dziś zakłady o auto. Komuś się poszczęści.
Widzicie, no wszyscy wyeliminowani, musimy wziąć Focusa.
Dokładnie tak się czułem, gdy poznałem przyszłą żonę.
Nie słyszałem co to. Dobra. Nie że też już z kokpitu, bo z kokpitu jest dużo trudniej i gra nas wtedy oszukuje.
Dwójka na prowadzeniu.
Łatwiej jest nas oszukać. Że go przestraszyć, ale to w innym wyścigu.
Dosyć szybka jest ta... O, fajnie. To naprawdę zadowolony jestem z tej S2000. Wiecie, tym bardziej, że jeszcze nie mam dachu, nie w ogóle. Ona też jest ulepszona dość mocno. Bo gdy na jednym aucie odblokowujemy sobie ulepszenia, to na drugim też już nie musimy tego robić, tylko przedni napęd boroku. Nie musimy już tego odblokowywać, tylko po prostu możemy sobie wykupić i tyle. To są takie wyścigi odblokowujące na wszystkie auta ogólnie dostępne w grze. A naprawdę przyspieszenie ma boskie. Natomiast też jest bardzo lekka ta S2000. Nitrosa na razie nie używam, bo jest potem taki moment w drugim okrążeniu, gdzie nam zaczyna się auto chwiać, przeciwnik dostaje kopa.
Kierowcy muszą uważać, żeby nie wpakować się w opony. Wszystko przez dwójkę.
Słuchaj, tą oponą to ja ciebie w ryj pierdolę. Ale widzę, że ta S2000 jest po prostu boska. Jest prawie tak szybka jak Skyline. Więc wyzwania na to, że będę robił S2000. Wyzwania, no te wyścigi o auto. Bo naprawdę nie zależy mi aż na tym wozie aż tak, żeby było no to jakieś moje super ulubione auto. Znaczy kiedyś mi się bardzo podobało, ale teraz gdy ujrzałem Skyline'a, mi się odechciało. O, widzicie, jak mnie dogonił szybko.
Dwójka włącza nitro i dostaje kopa. Uwaga! Dwójka rąbnęła w zaporę z opon. Może być groźnie.
I właśnie to był właśnie ten moment, gdzie mieliśmy przegrać.
Jedynka ma przewagę. Straciła wóz.
No ale spoko, mamy Focusa. Dostaliśmy Focusa, dostaliśmy Focusa. Bardzo mam przyjemne skojarzenia z tym autem, znaczy tą Focusem trójką, bo dlatego mam na razie zadowolony. Chociaż, znaczy nie wiem dlaczego, ale miałem źle wyregulowany wtrysk paliwa. Wartość wzrosła. Pokażę wam teraz wartość Skyline'a.
Że mam zaraz wartość Skyline'a. Garaż. Mam Forda, kurde, a, to jest piękna gra, naprawdę. Przyjemności jest tyle, co się w pale nie mieści. Ja ją kupiłem kiedyś w Biedronce. Zaraz nawet sprawdzę daty premiery. Gdzie wartość Skyline'a jest 124 tysiące. Kupiłem go za 96 tysięcy. Ja to jest gra, z którego to jest roku gra? Na pudełku chyba nie pisze. Polski dubbing, PEGI 12. 2007. Ten sam rocznik co Pro Street, a to mi tym ta gra jest dużo lepsza. Tyrone. Fajnie ma pomalowaną ten. No i mamy Focusa. Zarobiliśmy dodatkowe pieniądze. Chciałem się na chwilę cofnąć do Ligi 7, ponieważ tam mam mistrzostwa, które są bardzo drogie. Czy dzisiaj 35 tysięcy mogę zarobić. Tutaj 12. Tutaj kolejne 35 tysięcy. I chciałbym to dzisiaj zrobić. A to, że gdzieś tam na jakimś forum Justa dwójki było napisane, że auta z przednim napędem lepiej sobie radzą. Tak też postanowiłem to sprawdzić. Mamy tu auta Ligi 7. Ja mam 55 tysięcy akurat na koncie. Mamy tu Celikę, Peugeot 206, Toyota MR2, to jest tylny napęd, jest 300 tylny napęd, Golf GTI. Powiem wam, że z takim też bym mógł zacząć, tak na normalnym świecie. Leon Cupra, tego ostatnio oglądałem w komisie. Eclipse GST Coupe, napęd FWD, Integra Type R, RSX, Eclipse GSX, Coupe, Eclipse GT FTO, R32, Skyline, Falcon, S3. No ale ja już mam swój typ obrany, ponieważ bardzo podoba mi się Peugeot 206 GTI. A to, że tu nie ma tej starej Hondy Civic SI, ani tego hatchbacka, to też, że jest chyba najtańszy. No, najtańszy może nie jest, najtańszy jest Golf. Nie, najtańszy jest Fiat Coupe 2.0 Turbo.
Do tego Fiata też później sobie kupimy. A teraz kusi mnie ten 206 GTI. Przejdziemy sobie jedne te mistrzostwa i pokażę wam. O tak, może dzisiaj przygotujemy sobie wóz, ponieważ filmy z Juiceda, one są bardzo ciężkie. Dzisiaj zmodyfikujemy sobie ten wózek. A w przyszłym odcinku już przejdziemy sobie dwoje mistrzostw. Ja mam pakiet poszerzający. Nie mam pakietu poszerzającego. Mam 24 tysiące na zmodyfikowanie tego wozu. Nie. Ale to drugie było nawet fajne. Dobra, bierzemy to. Maska. Maskę zostawiamy seryjną. Przednie lampy. Seryjne. Lusterka mogą być te. Progi. Te. Koła. Ja już koła miałem gdzieś do tego wybrane. I tutaj są te, które widziałem w rzeczywistym świecie do tego wozu. U mnie przed domem, do kuzyna przyjechał stary kumpel z potuningowanym Peugeotem 206. Teraz nie pamiętam firmy. Kyungi. Tak, to były te Kyungi. 19, takie ładne. Tylny spoiler. I tego właśnie teraz jestem ciekawy. Bo w Undergroundzie jedynce było fajnie rozwiązane, były te normalne spoilery na szybie, tak jakby. Albo trochę wyciągnięte, a na Undergroundzie dwójce one były na dachu. A tutaj? One są i tu, i tu. To jest taki jakiś lekki. Właśnie o tym mówiłem. Uff, jednak ta gra nie jest taka idealna, jak myślałem. Ale to może być, to jest całkiem ładne. Drugi zdecydowanie lepszy.
O, to by mogło nawet być. Tylnia klapa bagażnika. Nie, to nie. Tablica. Co by tu walnąć? Dajmy sobie tu puste. Tu też puste. Nie w ta stronę. Puste. Tutaj damy 2, 0, 6. Puste. No, może być. Tylnie światło. Ciekawe, co ma do zaproponowania. Nic specjalnego. Barwione szyby. Zostawmy oryginalne. Gleba. Dobra, w połowie gleba. Nie no, dlatego, że ma szacunek do tego wozu, no ale... Wait, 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 wait. Dlaczego on ma po prawej stronie kierownicę? Braknie mi pieniędzy na ten mod. Rachunek! Za 22 patole. Tuning za 22 patola. By mi na lakier nie wystarczył. Ale to nic, wartość wzrosła. Mam Peugeotika. Mi się to zapisało. I taki to był taki krótki odcineczek z Juiceda. Zaraz będę kręcił drugi. Następny to już będzie chyba piąty. Szósty. Następny będzie szósty. I Tak. Dlaczego z Juiceda tyle kręcę? Juiceda dlatego tyle kręcę, bo jest tu dużo do roboty, a jest tego... Jest to fajna, naprawdę fajna gra. Więc pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, lajkowaniu, polecaniu. Dziękuję wam za wyświetlenie, za subskrybowanie, lajkowanie. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.